No witam, witam was, kurwa, no znowu muszę się wyżalić. Słuchajcie, no. To jest ekspres do kawy, coffee z angielskiego. On się nazywa, znaczy on jest z firmy Philips. Yy, taka firma istnieje. Oni produkują między innymi właśnie takie ekspresy, wyobraźcie sobie. Philips LatteGo pięć tysięcy czterysta. Model pięć tysięcy czterysta, nie pieniędzy, bo kurwa bym w życiu nie dał tyle za maszynkę do robienia kawy. Ja mam y, czajnik z gwizdkiem, mam wodę w kranie, mam łyżeczkę, kawę sobie nasypię, zamieszam. Kawka jak się patrzy. Ale to prezent dla narzeczonej. Słuchajcie, <clears throat> historia tego typu. Gówno po prostu, nie sprzęt. Kurwa, sam plastik, dziadostwo, sprężynki, dupinki, plastikowe, wszystko. Wygląda to w środku, jak się to czyści, jak tani bubel z bazaru ruskiego z lat dziewięćdziesiątych. I zesrał się. To znaczy zepsuł się, bo on srać nie potrafi, ale zepsuł się. I smród był niemiłosierny, bo wysłaliśmy go na gwarancję. Nie wiem, tak żeby nie było z jednego ujęcia, bo będzie nudny filmik. A, napatrzcie się na niego. Na pewno takiego nie macie. Yy, więc tak, wysłaliśmy go na gwarancję i wyobraźcie sobie, dlaczego go wysłaliśmy, bo przestał oddawać ciecz. Jakąkolwiek. Nieważne, że kawę, wodę, co byś tu kurwa nie nacisnął, nic się nie działo. Czy tu, czy tu, czy tu, nic. Ani wody, ani mleka, ani nic, ani a piwa to już na pewno nie. No i nie działa. Ale moja sprytna narzeczona obejrzała go i doszła do wniosku, że pękła uszczelka, która podaje wodę w środku. No ale myślimy, jest na gwarancji, jebać, już nie będziemy się w tym bawić w uszczelki jakie, chociaż można było to zamówić i zrobić samemu w pięć minut pewnie. Wysłaliśmy go na gwarancję w sklepie o skrócie M M. Aha, kurwa, nie M M. M E. M E. M M to jest ten dla, nie dla idiotów, a M E. Tam wysłaliśmy go. I pojechał. I proszę Państwa, wrócił po trzech tygodniach. Rozpierdolony, połamany, z rozbitą stópką i połamanym spodem. <laughs> I co jeszcze najlepsze, nie w ogóle nie naprawiony, dalej nie podawał cieczy. I jeszcze, kurde, słuchajcie, babsko wstrętne, które pracowało tam w tamtym sklepie, pierdoli mi tutaj yy, ekstrawagancko, że to kurier musiał rozwalić. Nie, to nie kurier nam rozdupcył sprzęt, tylko ewidentnie ktoś, kto go naprawiał. Albo ktoś, kto próbował go naprawić. Albo ktoś, kto go wyciągnął na serwisie, rozpierdolił i spakował, bo na pewno naprawą tego nie można nazwać. A dlaczego to wiemy?
Bo gdyby to rozdupcył kurier, to połamane części byłyby w środku, w streczu. No wyobraźcie sobie, chłop naprawił wszystko, śmiga picobello, zapakował w stretch, wysłał w pizdu, kurier zabiera, rozpierdolił się na hydrancie, ekspres rozjebany. No to te połamane części byłyby w środku, w zapakowanym stretchu. A te części połamane po prostu ktoś wjebał osobno do pudła. Ekspres zapakował stretchem, a to co rozpierdolił, zapakował do pudła. Nie wiem, czym sobie chyba posklejał, kurwa, w domu. I przyjechał i nie działa. I co? No i gówno, idziemy drugi raz. Pojechał drugi raz, wrócił. Działa? No kurwa działa. O, proszę. I co z tego, że działa? O, pięć czterysta mówiłem. Co z tego, że działa? Jak cieknie. Cieknie spod niego, no bo połamali poprzednio cały spód, wymienili na nowy, ale tak zajebiście wymienili, że ekspres, ekspres teraz cieknie. Wszędzie jest mokro. Trzeba go na szmacie trzymać, jak, nie wiem, jak jakiś rozjebany ekspres na szmacie. Także nie polecam tego modelu. Znam wielu ludzi, którzy ten model kupili, teraz też się biją w piersi. W ogóle kurwa, ci ludzie tak bezczelni w tym M E. No masakra, tłumaczę babie, o co mi chodzi. Ale kurwa, nie dość, że nie rozumie, co, co do niej mówię, to jeszcze nie chcę słuchać. To tak głośno ma chodzić. No i poszliśmy tam i, i tak wkurwiłem się, no nie wiem, myślę, że przypierdolę tam komuś, no ale narzeczona mówi, stój, to, to istota ludzka, bliźni twój nie bij. No i powstrzymałem się, no ale byłem taki zły, bo oni robią łaskę, ze wszystkim, z czym przyjdziesz, robią łaskę. On tylko sprzedaje, oni tylko pośrednikiem między mną a producentem. No dobrze, no ale ja mam ekspres spierdolony, wydałem ciężko zarobione pieniądze i ja chcę się kawy napić. No i historia tak się skończyła, że w końcu jest, działa, ale cieknie. Także jaka, jaki z tego morał? Jak wam się rozpierdoli ekspres, nie będzie podawał cieczy, wymieńcie se sami tą jebaną uszczelkę za pięć złotych, nie wysyłajcie na gwarancję, bo wam tylko rozpierdolą sprzęt. I tyle. <laughs> Jeszcze do mnie, no to, że tam tylko nóżka, to, to co, że nóżka tylko, to co, co mam się jeszcze kurwa może cieszyć, że tylko nóżka, że ekspres, że nie odesłali ekspresu zmielonego prasą hydrauliczną, tylko nóżkę rozdupcyli. Wysłałem w idealnym stanie niedziałający, dostałem w rozjebanym stanie niedziałający. No interes bardzo. Pozdrawiam. M E. Sieć M E. Dobra, ja się napiję kawy na te nerwy, a wy przemyślcie to, co wam powiedziałem. I nie kupujcie ekspresów do kawy. Na pewno nie z Philipsa. Cześć, na razie.